Tak jak w każdym rzymskim mieście, w Pompejach również znajdował się lupanar, czyli dom publiczny. Lupanar to słowo pochodzi od słowa lupa, które oznacza suka, wilczyca albo prostytutka. W naszych Pompejach zlokalizowano około trzydziestu tego typu budynków. Lupanar składał się z długiego korytarza, od którego odchodziły niewielkie pokoiki. Korytarz ozdobiony był freskami erotycznymi. Miały one funkcję praktyczną. Klient pokazywał prostytutce, czego od niej oczekuje, a następnie przechodzili do niewielkiego pokoiku. Taki pokoik mógł mieć maksymalnie około czterech metrów kwadratowych. Wyposażony był w kamienne łoże, przykryte skórami, a całość zasłaniała kotara. Nie zapewniało to zbyt dużej prywatności. Mężczyźni w Pompejach uwielbiali zostawiać informacje na ścianach dotyczące odbytego stosunku, ale także były to złośliwości nawiązujące do innych klientów. Dzięki tego typu napisom udało się nam rozpoznać pięćdziesięciu dwóch klientów lupanaru w Pompejach. Sztuka erotyczna w Pompejach jest bardzo rozbudowana. Nie tylko są to freski erotyczne, ale również pojawiają się falusy w ramkach, lampki oliwne ze scenami erotycznymi czy uskrzydlone falusy w kształcie dzwoneczka. Fallus w tej kulturze miał symbol płodności, szczęścia, dobrobytu, który miał chronić przed złymi duchami.